Na Plac Niepodległości. O nie! Co jest? Jezu, Konekto na 16 i Konekto na 17. What? Czekajcie moment. Albo nie. No dobra. Mam nadzieję, że nic nie widzicie. No ty. Jestem. Co za typ? Jest. Siema. O, jest i mój ulubiony autobus. Tylko gdzie ja siądę? O, to jest pytanie. Chwila. Dobra, jestem. Aha. Dobra. No, oczywiście dziwna nazwa live'u pewnie według was, ale nie no, jaka dziwna. Jezu, co ja gadam. No ale czasami będą takie nazwy. Tak. Pierwszy raz siedzę tutaj z tyłu w numerze bocznym 628, czyli Mercedes Hybryda. Patrzcie, jak to wygląda. Jak chcecie tutaj usiąść, to trzeba się okrężyć normalnie, patrzcie. Tutaj są siedzenia, a ja siedzę na tym, na samym tyle. No i tak dalej. Okej. Siema.
No, oczywiście zapowiedzi nie ma przy... Oho, coś tak czułem, że na Zwierzynieckiej nie ma. Patrzcie, Zwierzyniecka, Świerkowa też nie ma wiaty. Czopie. Czy ci chodzi o Czopa z GTA 5? Ja nim na pewno nie jestem. Ej, jak tam w autobusie? Git. Hej, siema. To fajnie. No, okej, ja dam wam potwierdzenie. 628. Ale to jest hybryda, ale dla mnie to po silniku nie brzmi jak jakaś hybrydka. Dzisiaj odcinka prawdopodobnie nie będzie z gry jakiejś, ale zobaczymy jeszcze. Albo będzie, albo nie. Bo na razie nie wiem, co nagrać po prostu na odcinek. <gasps> OMG. OMG. Wy tego nie widzicie, ale tam pojechał mój ulubieniec. 788. Dobra, nie wiem, czy sorki, że tak kamerką robię, ale nie wiem. Akurat mi się nie chciało robić, że 10 od przystanku, tylko po prostu nazwę zrobiłem na jedziemy na Plac Niepodległości. Co? Czy ja powiedziałem na jedziemy na Plac Niepodległości? O Jezu. No to źle. No nareszcie ruszamy. Myk.
Czy jest tutaj wiata, czy nie? Jest. Ale za chwilę się widzimy, bo muszę coś zrobić. Dobra, jestem. Jeśli tam zacina, to sorki. Myk. No idziemy. Ale czekajcie. Dobra, jestem, przepraszam. Nie. Nie wiem, co się tu właśnie dzieje. Hej, hej. Nie mam normalnie nic do gadania. Totalnie. Totalnie nic. Nie wiem, co mam gadać po prostu. Sam. Hejka. Yo. Mi się wydaje, że dzisiaj pojawi się odcinek z gry, na który się prawdopodobnie nie spodziewaliście. Ale jeszcze to zobaczymy, czy będzie. Ale będzie spoiler, ale alert. Prawdopodobnie będzie FNAF nowy na kanale. Myk.
I nic nie mam normalnie, nic do gadania, po prostu, no serio. Mi się już powoli kończą też pomysły na nagrywanie. No powoli, bo nie wiem sam, czy dzisiaj coś się pojawi nawet. Ale coś myślę, że tak. Ja sobie chilluję w róży. A, w tirze. Mhm. No to fajnie. Aha, ciekawi, czy ten... Mam nadzieję, że coś może nagram dzisiaj. Ale jeszcze tego się przekonamy, bo ja sam jeszcze nie wiem, co nagram. Bo ewentualnie jak już niedawno widziałem, że zniknął jedna gra zniknęła z Play, z Store Play, czyli FNAF Help Wanted zniknął. Gdzie ty jedziesz? No widać, przecież ja napisałem, przecież, że na Plac Niepodległości. Grasz w Fortnite? Nie. Nie lubię. A rozumiem. Myk. Oj, jadymy. Myk. X coś plastyś jest. Pyk.
10 metrów.
Myk.
Jedziemy. O, karton na dwójce. Teraz będę wstawać, ale oczywiście za chwilę, bo jeszcze trzeba dojechać. Tutaj aż się zatrzymam, bo ja nie będę tego robić, bo ostatnio pamiętam, jak mi się stanęło co. Znaczy nic mi się nie stało, tylko ewentualnie powiedzmy, że po prostu upadłem z jednego schodka.
10. Kierunek.
Jeszcze Grażyna.
Dworzec PKP.
O, patrzcie. Hybrid. Mój ulubiony hybryda. No dobra, ostatni raz, dobra.
Godzina 18.
Siema Michu, to Jakuba. Chyba że mnie pamiętasz, to mam inne konto na poprzednim.
57.
Mama musiała coś zrobić, mam usunięte u mnie na tel.
10. Kierunek. Dworzec PKP.
Aha, no pamiętam cię. No dobra, widzowie, to mam nadzieję, że wam się podobał live. Ja się z wami żegnam i cześć.